No cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Jak już wiecie, szukamy Cedrika.
Kedmil, Gwynblade. Wiesz, nie czuję już bólu. Zawsze chciałem umrzeć wśród drzew.
Co się tam stało?
Triss poprosiła mnie o pomoc. Zabiłem Duan, który pilnował drzwi i włamaliśmy się. Znów zabiłem Duan.
Wiem. Gdzie jest Triss? Co się stało?
Przyszedł wiedźmin. Rzucił się na nas. Próbowałem bronić Triss, ale był szybki. Za szybki dla mnie. Uderzył Triss, zanim zdążyła rzucić zaklęcie. Wiedział, jak walczyć z czarodziejką. Potem kazał jej uruchomić megaskop. Powiedział, że musi się dostać do Aedirn, w pobliżu krasnoludzkiej osady Vergen.
O.
Triss stwierdziła, że to szaleństwo, że nie ma koordynatów. Wtedy spojrzał na nią dziwnie i zagroził. Lepiej się postaraj, bo idziesz pierwsza, a ja będę tuż za tobą. Potem straciłem przytomność. Gdy się obudziłem, nie było ich. Wiedziałem, że umieram. Las mnie wzywał.
Dlaczego, Cedric? Dlaczego się w to wplątałeś?
A dlaczego ty się w to wplątałeś? Czasem po prostu tak trzeba. Mówiłem ci, że miewam wizję? Dlatego piję. To pomaga. Wódki mgła otula mnie szczelnie i nic nie widzę. Nic nie czuję.
Spokojnie.
Ale teraz widzę dokładnie. Musisz odzyskać utraconą pamięć. Tylko w ten sposób zrozumiesz, kto i dlaczego zabija Duan w koronach.
Jak mam odzyskać pamięć?
W Aedirn, w miejscu skażonym czarną magią, gdzie duchy umarłych stoczą wielką bitwę. Ocal ich dusze, a wrócą twoje wspomnienia.
No nie jest to zbyt łatwe zadanie, trzeba przyznać.
Co się dzieje? Las. Czuję obecność.
Przyszli się pożegnać.
Mój las. Wafail, Gwynblade. Żegnajcie.
Przynajmniej w uroczym miejscu zmarł. To trzeba mu przyznać.
Geralt, gdzieś ty się podziewał?
Królobójca. Prawie go miałem.
Uciekł?
Teleportował się do Aedirn.
Jak to teleportował się?
Zmusił Triss, by rzuciła czar.
Kurwa.
No właśnie. Roche kazał cię znaleźć. Będziemy wypływać, dowiedział się czegoś.
Żeby było śmieszniej, Scoia'tael też szykują coś dużego.
Co planuje Roche?
Wymyślał na Loredo, więc pewnie chodzi o komendanta. To coś ważnego.
O, może zabijemy komendanta wreszcie. Byłoby fajnie.
O co chodzi, Zoltan?
Chcą odbić Iorwetha i innych jeńców. Przyda się twoja pomoc.
Kiedy przystałeś do Scoia'tael?
Nie o to chodzi. Zabierają ich do Drakenborgu. To specjalne więzienie dla nieludzi. Chędożony pomnik ludzkiej nienawiści. Scoia'tael ci nie ufają. Mnie zresztą też. Ale możesz to zmienić.
Pogadam z nimi. Może Roche albo Scoia'tael wreszcie na coś się przydadzą.
No. Tak jak już mówiłem i wywołało to wielkie niezadowolenie, że chcę przystąpić do Roche'a i szczerze mówiąc, mało mnie obchodzi to, że tysiące innych zagrajmerów także przystępuje do Roche'a. Ja po prostu nie będę po raz drugi spędzał tylu godzin i szedł po ścieżce Iorwetha. A przyznam, że ta ścieżka jest o wiele... No, nie mogę teoretycznie tego przyzwać, bo jeszcze nie grałem po stronie Roche'a. Ale mogę powiedzieć, że ścieżka Iorwetha jest bardzo, bardzo, bardzo fajna i bardzo ciekawa. Nie wiem, jaka jest ścieżka Roche'a i dlatego chcę to odkryć teraz. Dlatego jest to dalej po prostu gameplay totalnie na ślepo, ponieważ nie wiem, co się zdarzy. I to już jest postanowione, już zdania nie zmienię, będę grał po stronie Roche'a. Nic na to nie poradzę. A was mogę po prostu zaprosić do oglądania. Aha, co jeszcze? Gram teraz już na poziomie trudności łatwym i też niektórych to denerwuje i mierzi, że gram na łatwym. Oczywiście jeśli tylko zdobędę trochę lepszy ekwipunek i jeszcze większą wprawę w walce, wtedy zmienię znowu na normalny. A jeśli dalej na normalnym będę co chwilę umierał w każdym, dosłownie każdej walce, no to przecież to nie ma taka gra nie ma sensu, sami mi przyznacie, mam nadzieję. No ale okej. Idziemy chyba do Roche'a albo coś w tym stylu, zaraz zobaczę zadania. Scoia'tael, nie. Zabójcy królów.
Oho, zobaczcie. Udaj się do Ludwika Mersa po nagrodę. Tylko jest taki problem, ja nigdy nie pamiętam, gdzie on mieszka. Kurde, gdzie on mieszka? Tutaj może? On gdzieś ma dom na piętrze. Ja wiem, że jak zwiedzałem, to znalazłem ten dom, ale nie wiem, gdzie on jest. O, zobaczcie, znalazłem go, ale jaja. <laughs> Coś takiego.
Na twoim biurku stoi skrzynka Poczty Królewskiej.
Tak, jednym z moich obowiązków jest opiekowanie się królewską pocztą.
Mógłbym przyjrzeć się jej zawartości?
Nie ma problemu, miłej lektury.
<laughs> Dziękuję.
Bywaj.
Jeszcze jedno.
Przyniosłem truchła Nekkerów na dowód, że...
Wiem, czego to dowodzi, Wiedźminie. Nagroda jest twoja.
Dzięki, Ludwik. Raport Ludwiga Mersa. Przeczytajmy go. O proszę, coś o Fistechu. Komendant Loredo zaleca zmianę informatora. Komendant zastanawia się. Jakieś tam bajery. Ale jest to jedno z zadań, Rzeka Tajemnic. Listy Loredo stanowiłyby ciekawą lekturę. Wiele nie myśląc, Wiedźmin postanowił dobrać się do zawartości skrzynki pocztowej. No dobra. Może on jeszcze ma coś do powiedzenia na ten temat? Nie, nie ma.
Na twoim biurku...
Tak, jednym z moich obowiązków jest opiekowanie się królewską pocztą.
Kurde. Ohoho, jakie mam obowiązki. Jeszcze mi się ścina taka zrobiła.
Bywaj.
Płatki białego mirtu. Krótkie rękawice. Zaraz zobaczymy, czy się przydadzą.
1, 5. O, lepsze. Dzięki, Ludwik. No i zabieramy nasze dupy stąd. Czas iść do pana Rosza. Te, Roszowaty.
Vernon czeka w środku.
Roszowaty, idę do ciebie. No cześć, Wes. Wiesz, że cię zgwałcę w drugim akcie? Pamiętaj me słowa. Wspomnisz je.
I co? Dopadłeś go?
Królobójca uciekł do Vergen w Dolinie Pontaru. Zmusił Triss, by ich teleportowała.
Cholera, on sobie z nas kpi! Dobra, skoro tak chce się bawić...
Jakieś nowiny?
Loredo skumał się z Kaedwen. Kupiec, który u niego pomieszkuje, to agent Henselta. Nasz poczciwy komendant przyjął trzos pełen złota i przysiągł wesprzeć kaedweńskie oddziały w razie konfliktu.
Skurwiel.
No i co w związku z tym?
Jak to co? Zamierzam dorwać tego szpiega i wydusić z niego informacje. Komendanta Loredo skazuje na śmierć.
Roche, płyniemy do Doliny Pontaru.
Nie wypływam, dopóki tego nie załatwię. Szpieg może coś wiedzieć o królobójcach. Nie zdziwiłbym się, gdyby za tym wszystkim stał Henselt z Kaedwen.
<laughs>
Jeśli tak stawiasz sprawę, to zajmijmy się tym szpiegiem.
Dobra, skupcie się, bo nie będę powtarzał. Mamy dwa cele. Pierwszy to szpieg z Kaedwen, niejaki Arnold Maliger. Trzeba go przechwycić. Drugi to Bernard Loredo, komendant faktorii. Jest zdrajcą Temerii, a takich żywcem nie bierzemy.
Trzeba go zabić.
Arnold przebywa w rezydencji cały czas. Tam uderzymy. Żeby dostać się do środka, wykorzystamy niecodzienne talenty Wes i zwyczaje Bernarda.
Przestań mówić o nim po imieniu. Działa mi to na nerwy.
Jak tam sobie chcesz. Dom Loredo. Pierwsze piętro to kwatery, w których przyjmuje gości. Geralt miał okazję się rozejrzeć. Regularne patrole. Piętro drugie. Kwatery przybocznych Loredo. Mają się za największych rzeźników po tej stronie Jarugi, ale to tylko niedojdy z kolorową lamówką na przeszywanicy. Trzecie piętro. Jama lwa. To tutaj Loredo trzyma zagrabione kosztowności, śpi, sra i brandzluje się wpatrzony w elfi posążek.
O Chryste.
Tylko następujące osoby mogą tam wejść. Maliger, matka Loredo, jego kuzyn i uwaga, dziwki.
O, nie wiem, czy mam jeszcze tę kieckę.
Po obchodzie faktorii Loredo zawsze zamawia dwie panienki.
Wes będzie jedną z nich. Ten dom to chędożona twierdza, ale Loredo kazał go powiększyć o przybudówkę i właśnie tędy do środka dostanie się wiedźmin. Wes otworzy ci okno. Geralt, potem musisz improwizować, ale przewaga będzie po twojej stronie. A Wes też swoje umie. Zenan i Rykard ubezpieczą was na stanowiskach strzeleckich, w razie czego zapędzajcie kurwich synów pod okna. Ja i reszta będziemy gotowi. W ostateczności wjedziemy od podwórza. Powtarzam, w ostateczności. To tyle. Jakieś pytania? No, to do roboty.
Fajny plan, chłopie. Podoba mi się. W drogę, mości panowie! Za szable i w las! Dobra, po zmroku. No to jest po zmroku.
Vernon czeka w środku.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Jak on powiedział, że dwie dziwki mają być, to myślałem, że jedno ma być Wes, a drugą ma być przebrany wiedźmin. Normalnie bym chyba pęknął ze śmiechu.
Twoja karoca już czeka w alejce, przystojny kawalerze. Dobre duchy z tej wieży będą cię miały w swojej opiece.
Co ty chrzanisz, człowieku? Fistechu się nawciągałeś? Dobra, a tak serio to chyba przydałby się save. Skoro znowu właziłem na te skradankowe tereny. Save. Yahoo! Korzeń mandragory.
Gdzie jesteś? Schowałaś się.
What the fuck?
Lubimy się bawić w chowanego. <laughs> Zaraz cię znajdę.
Kurde, kamera.
Niegrzeczna dziewczynka. Tatuś będzie musiał cię ukarać.
Kamera gównia nie chodzi. O shit. O fuck. O, zaraz zginę, zaraz mnie złapie. No nie. Nie chcę, żeby on tu szedł. Kurde. Idzie tu. Nadchodzi.
No daj spokój, maleńka. Przecież uwielbiasz, jak cię to...
Kurde, to jest szpieg. Dobrze, w takim razie... Skoro to jest szpieg, to chyba musimy go ogłuszyć.
Śmierć zdrajcy. A może w ogóle nie trzeba z nim nic robić? HGW. <clears throat>
No daj spokój, maleńka. Przecież uwielbiasz, jak cię dosiadam. A, więc teraz bawimy się w chowanego, tak? Poczekaj, aż cię znajdę, skowroneczku.
Matko, jaki napalony głos.
Gdzie jesteś? Schowałaś
Chyba go świerzbi kuśka. No cóż, sporo tych osób tutaj jest, się kręci w tym ogrodzie, jak widzę. Kurde, sporo ich jest. Spieprzać, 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 spieprzać. I zapis. Bo zapisy są najważniejsze. Matko boska, no. Dobra. Wybaczcie moją niecierpliwość. Ale to jest już czasem przesada. O kurde. Fuck, trochę ich tu dużo. Ja dam radę w ogóle przejść? Wiecie co najgorsze jest to, że ja nie wiem konkretnie, gdzie mam iść, od której strony. Kurde.
Dobra. Jest ta laska, dobrze.
Ty jesteś przyjacielem tej nowej.
Ale cyce.
Gdzie ona jest?
Komendant zabrał ją do wieży. Musisz się śpieszyć.
Skąd to wszystko wiesz?
Od razu było widać, że nie jest jedną z nas. Dziwka dziwkę pozna. No i domyśliłam się, że coś się kroi. Zanim ją zabrali, zdążyła mi wyszeptać okno w przybudówce. <laughs> Kiedy ta gnida poszła się odlać, zobaczyłam, jak przechodzisz przez mur.
Jak się dostać do Loredo?
Gdy się zabawia, nie wpuszcza nikogo, ale jego matka ma klucze. Musisz ją bardzo kochać, skoro tak ryzykujesz.
Te. To gdzie ta matka?
Siedzi w piwnicy i destyluje fistech.
No nie mogę.
Dzięki. Teraz znikaj. Przejdź przez mur i uciekaj. Gdyby zaczepił cię wysoki mężczyzna ubrany na niebiesko, opowiedz mu o wszystkim i przekaż, że jego plan faktycznie był genialny w swej prostocie.
To ja dziękuję. A jeśli uda ci się wejść do wieży, zabij go, Wiedźminie. Niech zdycha długo i w męczarniach za to wszystko, co nam zrobił!
Okej. Okno. Po cichutku, pomalutku. Loredo? Dobra. Kończymy ten odcinek. W kolejnym odcinku będziemy zwiedzać jego mansion. I jeszcze steroryzujemy jego biedną starą matkę, która destyluje fistek w piwnicy. Matko boska, straszne. No i zabijemy Loredo. Na pewno będzie jakieś spektakularne ujęcie. Zapraszam was do oglądania. Pa, pa.